Hejka, witajcie, z tej strony Natalka i dzisiaj będzie następny filmik Star Stable Online. Mm, dzisiaj będziemy kupować konika. Tego z nowej aktualizacji. Mm, je-, jeszcze sobie je obejrzę razem z wami, bo jeszcze tego sama nie robiłam. S-, mam Star Coins odpowiedni już, e, i no, był, były nowe spodnie w sklepie z bonusami. I, y, no, po prostu były nowe spodnie w sklepie z bonusami. I, y, no, są bardzo ładne, ale teraz nie pasują mi do kompletu. Obejrzymy sobie te koniki. Wow, naprawdę są ładne. Ja od razu myślałam, że kupię tego, bo jest po prostu moim zdaniem piękne. No, niby koń drugiej generacji, ale naprawdę dla mnie jest piękny, przepiękny, dosłownie. Przepiękny. Przepiękny, prześliczny, dosłownie on jest szczerze dopracowany bardzo. Popatrzcie na te znaczki. Oj, no dobra, e, popatrzcie na te znaczki. Na jego pupci. <laughs> Te znaczki i te kropencje i to wszystko, to w ogóle to jest, to jest nie do pomyślenia. Teraz lećmy sobie do drugiego. Też jest śliczny. Też bym, jakbym mogła, to bym kupiła, no ale nie będę go aż tak... Cześć, <laughs> cześć. E, ale ben, nie będę go kupować, bo tamten mi jednak przemógł. <laughs> Dzień dobry. E, e, ten mi, tamten mi jednak przemógł. <laughs> To nie, nie, sorry kolesiu, ale nie, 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 nie dzisiaj twój dzień. Może, może kiedyś, ale raczej nie kiedyś, bo one znikają dwudziestego czwartego marca, więc... Jest jednak kamieniem, no to, no to musi być dopracowane, bo kamienie, no... No dobra, <laughs> nieważne. Ma oczywiście końca nad swoją główką. Ehm, ma wszystko dopracowane, ogonek też śliczny jest. Ym, i w ogóle kamienny taki. On coś ma pod... Tak, ma coś pod bródką. Ym, yy, tam są jeszcze te zwierzaczki, ale jednak ten mnie chyba przemógł. No popatrzcie na to żywe! Nie no, jakoś dla mnie jest ładniejsze. Nie wiem dlaczego.
Po prostu jest ładniejszy. Więc będziemy tego kupować. Jeszcze zobaczę, jak tutaj są z tymi zwierzaczkami. Tutaj jest. Yy, yy, no, fajny. Fajny w miarę. Ale nie, nie, nie będziemy kupować żadnego zwierzaczka. Bo ja tak, zwierzaczki to tak średnio kupuję. Bardziej <laughs> mi zależy na koniach. Poza tym są strasznie drogie. Naprawdę. Ta cena to jest moim zdaniem za dużo na zwierzaczka. czterysta star coinsów. To powinno być jakieś, nie wiem, sto ileś maksimum. Brzusio. Brzusio myślałam, że będzie bardziej dopracowany. No, ale jest też spoczko. Też nieźle. W ogóle te kamienie to takie... Tam bardziej wyraziste są te kamienie. A tutaj trochę mniej, ale no, ten mi się bardziej podoba. Kropki, to to podoba. Te kropeczki są takie słodkie. No dobra, popatrzcie, będziemy sobie kupować tego oto konika. Jest śliczny, bardzo dopracowany, znaczy dla mnie przynajmniej bardzo dopracowany, dla jakichś takich fanów Star Stable, którzy już długo grają i naprawdę wiedzą, jaki to jest dopracowany koń, to może dla nich nie tak idealnie. Ale można sobie zobaczyć nawet na zdjęciu. Coś widziałam na jego... O, popatrzcie tu na chrapkach. Oj, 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 oj. Jejku, twoje zęby! Nie chcę widzieć twoich zębów! No dobra, no to teraz będziemy sobie to kupywać. To kupuję tego konia. Sobie to przeczytam, więc zaraz do was wracam. No, jest podobna do Klejdy Tyłów, toleruje zimno, siła trzy, posłuszeństwo dwa, zwinność dwa, poziom pierwszy, siedemset pięćdziesiąt star coins to jest okazyjna cena. Erinys. Kup konia. Za chwilę wracam do was, kiedy już wybiorę sobie imię. Okej, ludzie, już wybrałam imię i y, zatwierdzam je. Czyli ja. <laughs> Ona już sobie kupiła tego drugiego. Wybierz imię dla swojego konia. Melody Girl. Bardzo długo się nad tym, jakieś z dziesięć, jak nie więcej minut się nad tym zastanawiałam, jakie zrobić imię, bo miało być Stone, ale Stone to było za bardzo Stone, no wiecie, kamień. A to jest y, melodyczna dziewczyna, czy coś takiego. Dobra, bierzemy. Okej. Gratulujemy nowego konia. Twój nowy boski koń zostanie dostarczony do twojej stajni. Wkrótce będziesz go mogła odebrać z jego boksu w stajni. Fajnie, bardzo się cieszę. Nowy koń to zawsze coś bardzo, bardzo dobre, dobrego. I on tu zniknął. Dobra, ja biorę podwózkę. Wezwij podwózkę. No i będziemy sobie brać tego konika. Bardzo się cieszę, że go kupiliśmy. Po prostu szaleję, bo uwielbiam. Znaczy, bardzo mi się spodobał ten koń.
Ten konik to po prostu moje marzenie. Chciałam mieć taki... O, <gasps> już, już. Weźmy. Za chwilę będziemy też kupować sprzęt, bo po prostu muszę mieć jakiś sprzęt dla niego. O, jak jest... No trochę słabo się go głaszcze, ale okej. Popatrzcie. Znaczy tak... Słabo. Yy, słabo, no tak trochę... Ale... Powiedzmy tak. O, no słabo, bo nie trzyma tego jednak, powiedzmy. Piciu. O, pije dobrze. Pijesz ładnie przynajmniej. Eee, I wyszczotkuj. Szczotkujemy nicość. Jest tak trochę słabo, ale okej. Wsiadamy na ciebie. Melody Girl. Dzień dobry, ale ty jesteś duża. Jesteś największa z moich wszystkich koni. To jest największy z moich koni. Popatrzcie na te konie wszystkie. On jest gigantem, ale ma fajny stępik rozluźniony. Nie, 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 nie patrzę się, nie patrzę, tam nic nie było. Nie chciałam tego zrobić. No, co ja zrobiłam? Na razie założę ci to, ale będziemy jeszcze kupować do ciebie sprzęt. Będziemy jeszcze do ciebie kupować sprzęt, koniu. Yy, bardzo fajny jesteś, naprawdę świetny jesteś. Taki rozluźniony stępik masz. Na razie sobie, pod koniec sobie zobaczymy sprzęt do ciebie, ale na razie nie żałuję, po prostu piękny jesteś. Ale ten sprzęt nie pasuje zbyt do ciebie, tak idealnie. Ten sprzęt tak średnio do ciebie pasuje. Uuu, ale jest ładny po przemianie. To jest po prostu marzenie. Teraz to pasuje do tego sprzętu, ale tak to nie pasuje. Ale ty jesteś teraz marzeniem. Popa- popatrzcie na to, to jest po prostu... On jest piękny po przemianie. O, kłusik ma śliczny. Może weźmiemy sobie F jeden. Śliczny ma kusik. Co ty tak chodzisz, dziewczyno? Teraz wolny galopik. O, też ładny, taki bardzo roz-, rozluźniony. Grzywka mu lata. Ale ma tu przypiętą grzywę, to mi się tak średnio podoba. Ale no, patrząc na ogół konia jest bardzo ładny. Mm, szybki galop. Też śliczny. Wiem, że to jest też yy, Clydesdale, więc on ma takie samochody, ale ja nigdy nie miałam jeszcze Clydesdale'a, co można było zobaczyć po mojej stajni, mojej wypustoszałej stajni. No więc bar- y, bardzo się cieszę i sprawdzam te chody. No, taki luźny, ale nie wiem, czy trochę nie za sztywna jest ta szyja, po prostu. Ale jest ładny, <laughs> ten ogonek tak śmiesznie podskakuje. I cwał. Uuu, ale fajnie wyciąga grzyw...
Szyję. Ślicznie, dosłownie. Pięknie. Pięknie. Strasznie mi się podoba. Uuu, i musiałam coś zepsuć. No, a teraz zobaczymy sobie szybkie zatrzymanie. O, masz takie, okej. Okay. Skok. Cofanko zaraz jeszcze. O tak, ten widok jest w miarę okej. Skok. O, skok jest taki, no, zwyczajny. Taki powiedzmy zwyczajny. Że wyrzuca te nogi jakoś tak do... Ale co tam? Yy, yy, wstępik ma ładny, mi się... Znaczy kus, przepraszam wszystkich. Yy, I cofanko. On nie patrzy się za siebie chyba. Znaczy ma oko skierowane, ale... No, taki, taki, <laughs> taki, taki jak... Mm, dobra, nieważne, ale mi się podoba. Jest ładny, spoczko. Spoko jest ten... Yy... Jejku, yy, no, te cofanko. Kus mi się chyba najbardziej podoba. A teraz sobie zobaczymy. Cześć, Tia! Też masz ładnego konika. Też masz ładnego konika po przemianie. Też bardzo. Po przemianie też mi się, ten ba- bardzo mi się podoba, ale ten teraz jak go mam, to po prostu świetnie mi się po przemianie podoba bardzo. Fajnie masz to pysio. Wszystko fajnie dopracowane. To jest siwek. Taki siwo-jabłkowity powiedzmy taki. Yy, no, bardzo ładne uszka, fajnie starczą. Mój jest taki przypalony, jak to się <laughs> mówi. No to teraz sprawdzimy sobie na sklepie globalnym. Um, nie brązowe. Chciałam coś fioletowego um, znaleźć. Ale ten drogi, ale ładny jest. Potem zobaczymy coś tańszego. Mm.
Ej, ja sobie szybko obliczę, ile to będzie kosztowało i chyba to kupuję. Bo mi się to mega podoba. Ten sprzęt. Okej, ludzie, kupuję ten sprzęt. Mm. Już posiadasz właśnie jest, wiem. Już to posiadam. Mm, wzięłam to z kodu promocyjnego. Popatrzcie, to jest takie śliczne wszystko, więc to wszystko kupuję. Uwaga, kupuję to wszystko. No, będę miała dziewięć tysięcy ileś tam, bo obliczyłam to sobie, że to będzie dwieście trzydzieści pięć starcoinsów. Mm, no ale kupuję. Kup. Yy, kup. Okej. Kup. Kup. Okej. Pokaż tylko przymierzane. Kup. Kup. Okej. Kup. Okej. Kup. Kup. Okej. O! W miarę... Y, się, popatrzcie. Zostało mi jeszcze tyle, więc sporo. Popatrzcie. Wreszcie kupiłam te standardowe siodło. No, bardzo piękne to wszystko wygląda. A spra- nie sprawdzałam dębowania. Ono jest takie słodkie. Wow. Ale nie, ten sprzęt jest epicki. Tylko zmienię sobie kapelusz i może buty. Dobra, na tym będziemy kończyć już nasz naprawdę, no, długaśny film. Ja sobie go potem potrenuję moją Melody Girl. Girl, girl się mówi, Melody Girl i bardzo, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. No tak to się prezentuje w całości. Chyba wszystko pokazałam, co mogłam pokazać. Obejrzałam sobie konie, kupiłam i kupiłam sprzęt do niego, bo wygląda to w miarę ok. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. No i co? Będę kończyć ten bardzo długi film. Przepraszam, że tak długi aż, no ale pa pa!